Cześć! Naprawiam buty turystyczne, trekkingowe i zauważyłem jedną powtarzalną rzecz. W większości przypadków te buty nie są zadbane, jeżeli chodzi o ich skórę. Słuchajcie, takie oto bardzo fajne buty, jednak ta skóra jest, widać, że jest przesuszona. Tutaj tak samo. Trzeba coś z tym zrobić, bo naprawdę fajne buty i warto, żeby były lepiej zadbane. Tu można używać do takiej gładkiej skóry tłuszczu, różnych takich past olejowych, ale zawsze jest tak, że jeżeli coś wymaga większego czasu poświęcenia, to niestety nie chce nam się tego robić. Zobaczcie tutaj, podeszwy wymienione, ekstra bieżnik, ale buty nie wyglądają za dobrze. Te buty nie wyglądają, naprawdę, one nie wyglądają dobrze, te buty. Tak samo tutaj, Salomony, Salomony, które wiek tutaj w przeliczeniu na wiek butowy to jakieś siedemdziesiąt dziewięć lat, podeszwa nowa, przeszczep podeszwy, bypassy w skórze w dwóch miejscach, buty uratowane. Natomiast zobaczcie, to nie wygląda dobrze. Patrzcie, nie wygląda dobrze ta skóra, naprawdę nie wygląda dobrze. I co zrobić, żeby to wyglądało dobrze? Jeżeli to się powtarza za prawie każdym razem, że ta skóra jest sucha, popękana, zobaczcie sobie. Tu w tych miejscach często pęka, dlatego że skóra nie jest nawilżona. To mam dla Was do zaproponowania środek, który naprawdę łatwo się go tutaj nanosi na skórę i sprawi, że Wasze buty będą w lepszej kondycji. Ktoś napisał, ale jasna skóra ściemnieje. Tak, to prawda, tylko czy bladość jest oznaką zdrowia? Sami sobie na to odpowiedzcie. Ja myślę, że nie. Ja myślę, że skóry powinny by mieć głęboki odcień i być elastyczne. To jest właśnie oznaka długowieczności. Do wyczyszczenia oczywiście pianka i szczotka medium oraz kilka ściereczek. To Wam się naprawdę przyda. Te ściereczki super pochłaniają tutaj całe zabrudzenie. Ja sobie przygotowałem już tutaj, e, patrzcie, taki kartonik i zobaczymy, jak się to będzie sprawowało. Więc na pierwszy rzut taki kartonik, bo nie chcę, żeby mnie się ten olejek rozlał po całym zakładzie, bo raz <laughs> on jest taki tłusty, że raz prawie tutaj wyrżnąłem orła i o mały włos i bym tutaj, kurczę, nie występował teraz. I trzeba to bardzo dobrze wymieszać. Bardzo, bardzo dobrze. Ten olejek naprawdę musi być super wymieszany. I teraz Nawet jak nie macie czasu wyczyścić buty, to, to możecie sobie spokojnie ten, ten olejek zaaplikować. Ja sobie tylko jeszcze tak sobie tutaj, bo mnie się to niepotrzebnie i jest piękna się robi tutaj. Zresztą zbliżenie zrobimy. O, widzicie? To jest mleczko, specjalna receptura na naturalnych składnikach, która była używana przez firmie rodzinnej, która się za-, zajmowała przez lata renowacją futer, butów, torebek dobrej jakości. I teraz jest to dostępne również do butów. Te buty są bardzo przesuszone. Jest naprawdę, naprawdę źle wyglądają. Zobaczcie sobie, no teraz jest już coś troszeczkę lepiej, ale te buty <laughs> nawet jak po takim spryskaniu będą wymagały jeszcze za parę dni, żeby je raz popryskać i później za każdym razem jak będą czyszczone, to myślę, że takie delikatne przepryskanie na pewno pomoże. Widzicie, jak to wygląda? A teraz zobaczcie, Salomony naprawdę źle wyglądają. Fatalnie. Jest, skóra jest bardzo, bardzo zużyta i przywrócimy tego buta do życia. Klient się zdecydował na wymianę podeszwy, ale patrzcie, na tych zgięciach właśnie, na tych zgięciach są zawsze największe, największe uszkodzenia skóry, ponieważ tutaj skóra pracuje, zgina się i rozciąga, zgina i rozciąga, a jak nie jest nawilżona, to jest niestety podatna na rozrywanie, na pękanie. Ja tutaj nie żałuję tego środka, bo te buty nie, nie były nigdy niczym takim robione. Tak. Możecie jeszcze sobie tak powcierać w niektóre elementy i ktoś powie, ale dużo tego trzeba pryskać. No tak, jeżeli buty przez dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat nie były nawilżane, to niestety trzeba dużo pryskać. Ale jak macie w miarę nowe buty, to wystarczy, tak jak na przykład te tutaj, to wystarczy Tak, popryskać po prostu skórę, żeby była nawilżona. O, na tych zgięciach i już całkiem inaczej się to prezentuje. To są skóry o wyprawie tłustej, więc można takie coś robić. Zamsze, nubuki w butach trekkingowych powinny być bardzo dobrze nawilżone. I zobaczcie, jak to wygląda. Salomon jeden, drugi i tutaj Meindl. Jeżeli skóra jest nawilżona, dobrze nawilżona, to już nie ma miejsca, żeby wchłonąć wodę. Na to jeszcze jakiś impregnat, który polecam, to oczywiście po wyschnięciu. Najlepiej tam te sześć osiem godzin odczekać i jakiś impregnacik popryskać, który Wam zrobi ochronę jeszcze taką zewnętrzną. I sami teraz stwierdźcie, czy to jest faktycznie trudna rzecz, czy łatwa. Jeżeli chcecie też zadbać o swoje buty, to zostawcie komentarz, podeślę Wam informację, co to jest za środek. Pozdrawiam, szewc Damian. Cześć. A, jeszcze Salomony pokażę. A, jeszcze coś. Jeśli chcecie zobaczyć, bo to ja to nagrywam w sobotę. Jest sobota, godzina trzynasta trzydzieści, około gdzieś tak. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak one po tej impregnacji będą wyglądać w poniedziałek, to zapraszam na szewską kawkę. Cześć!